Dziewczynki, zobaczcie, tam jest babcia. Widzowie, dziękuję wam za to, że nam podpowiadacie, co zrobić. Pisaliście, żeby uciekać, ale też część z was pisała, żeby jednak zostać i dowiedzieć się jak najwięcej damy radę. Więc dobra, słuchajcie, dziewczynki, podjęłam decyzję. Robimy tak, że zostaniemy, spróbujemy wyciągnąć od babci tyle, ile się da. Boję się. Nie bój się, Chanel, nie bój się, damy radę. Musimy dowiedzieć się czegoś od babci, bo ona, wiesz, może być takim łącznikiem z Krzykiem. No nie wiemy, czy ma coś z nim jeszcze do czynienia, ale to się, mam nadzieję, dowiemy. No bo, wiecie, ona jest naszą teraz jedyną taką nadzieją na poznanie więcej informacji. To chyba dobrze. No mam nadzieję, że dobrze, że źle się to nie skończy. Może pogadajmy z nią. No właśnie, to chodźcie, zaczepimy ją i, i zadamy jakieś pytanie, co? To dawajcie, mam nadzieję, że, że nam odpowie. Jak ją złapiemy? No, po prostu podejdźmy i spróbujmy zapytać y, ją o coś. Chodźcie, idziemy. Czemu ona nam tu pali? Dlaczego ona nam tutaj pali w kuchni? O matko, musimy to ugasić. Dziewczynki, weźcie gaśnicę. Ej, tam jest babcia, tam jest babcia. Czekajcie, czekajcie, co ona robi? Wlazła do łóżka. O. Może, babciu? Y, cześć. Wiesz co, bo mamy do ciebie pytanie. Wszystko okej? Yy, tak, a co? No bo wiesz, zastanawiamy się... Czemu pytacie? Czemu ty tak wyglądasz? Jak się czujesz? No lepiej niż wczoraj. Okej, to dobrze, że szpital ci pomógł, ale... Ale ja nie rozumiem, skąd taka zmiana. Nie wiem. No właśnie, wiesz... Y co? Co, co to było? Czemu nie śpisz? No właśnie, czemu nie śpisz i czemu nam tam palisz? W kuchni. Obudziłyście mnie. No chyba to ty nas obudziłaś. Nieprawda. No właśnie, my spałyśmy. Dziewczynki tym bardziej bardzo dobrze spały. Już nie spałaś. No właśnie. A przed chwilą? No właśnie, co przed chwilą robiłaś? Ale co wy gadacie, dziewczynki? Łaziłaś po domu. Nieprawda. Widziałyśmy cię. Mamy jakieś macie. Nie mamy, nie mamy. Ja to też bardzo dobrze widziałam. Nie mów im, że mają jakieś omamy, bo to nieprawda. Słuchaj, mamy do ciebie pytanie. Dziewczynki, jest druga w nocy. No to co? Dajcie babci się wyspać. Babcia jakby chciała iść spać, to by już dawno spała. No nie wiem, no dobra. Babciu, my mamy... <gasps> My mamy do ciebie pytanie. I teraz nam odpowiadaj. To może chodźmy. Nie możemy jej teraz zostawić. Co to było? No nie wiem właśnie. Słuchajcie, ej, zapytajmy się jej, wyciągnijmy z niej informację, gdzie była, co robiła, czy widziała Krzyka. Mamo, mam pomysł. Słucham. Jaki? Zahipnotyzujemy babcię. Co?
Babcie, ona się tam śmieje, patrzcie! Babcię zahipnotyzować? I dowiemy się od niej. No wiecie, ale ja nie wiem, czy to jest bezpieczne takie zahipnotyzowanie babci. Wiecie, ona już jest w takim trochę starszym wieku.
Coś tam, nie wiem co.
No okej, ale czy to jest bezpieczne?
Nie wiem.
No właśnie, ja też nie wiem. Ale wiecie co? Będziemy musiały to sprawdzić.
A czy mamy inne wyjście?
No chyba na razie nie.
Nigdy tego przecież nie robiłam.
Wiecie co? Może zanim spróbujemy tej yy, hipnozy...
Ale oglądam filmy o tym.
Okej, dobra, to jak coś to pomożesz. Ale słuchajcie, zanim to, to spróbujemy się jej po prostu zapytać tak normalnie.
I nic się nie stało.
Okej, to mam nadzieję, że teraz się też nic nie stanie. Słuchajcie, zadajmy pytanie babci. Na razie tak po prostu.
Znaczy są jakieś przypadki, ale...
No co ale? Chanel, weź mnie nie strasz.
Trzeba mieć pozytywne nastawienie, prawda?
No tak, coś w tym jest. Słuchajcie, zadajmy pytanie na razie babci tak po prostu. I zobaczymy, co odpowie.
Dobra.
Dobra, to chodźcie, idziemy. Co tutaj się dzieje? Dlaczego ty to zrobiłaś?
Babciu, co tu się stało? Okej.
No, dlaczego ty tak tutaj to zrobiłaś? Po co jest tyle płomieni tutaj tych wszystkich?
Babciu, co ty robisz?
Yy, tak, yy, no bo kwiatków nie chciałam. Brzydkie. Jak kwiatki są brzydkie. Dziwna jesteś.
Ale ty zawsze lubiłaś kwiaty, nie pamiętasz?
A, faktycznie. No właśnie, więc mamo, mamy do ciebie pytanie w ogóle. A to w takim razie... Co w takim razie? I ty chcesz tak spać przy tych jakichś, nie wiem, dziwnych rzeczach, co się palą? Nie podobały mi się te. To powiedz może nam, y, mamo, takie coś, bo my się zastanawiamy, gdzie ty byłaś, jak ciebie nie było.
Czemu postawiłaś tutaj to coś?
No właśnie. Nagle lubisz ogień? Przecież ogień jest niebezpieczny. Zobacz, ile tutaj jest takich materiałów łatwopalnych. No, żeby wypalić kwiatki.
Babciu!
Oj, dziwne rzeczy się z tobą dzieją, mamo. Słuchaj, powiedz nam, gdzie byłaś, jak ciebie przez ten cały czas nie było?
Co ci się dzieje z twarzą czasami?
Ale co? Ja normalna jestem. No, na razie wyglądasz trochę normalniej. Nie pamiętam, mówiłam ci już. Ale to nic ci się nie przypomniało, no przecież troszeczkę spałaś, no to może trochę odpoczęłaś i już mózg ci lepiej pracuje i pamiętasz po prostu, gdzie byłaś.
Co to za twarz?
Jaka twarz? Normalna. No nie sądzę, żeby to była normalna twarz. Jak zawsze. Nie, nie wyglądała ona jak zawsze. Mamo, no weź powiedz, co się z tobą dzieje. Gdzie byłaś? No nie, nic się nie dowiemy. Dobra, hmm, słuchajcie.
Mamo, boję się.
Słuchajcie, chodźcie. Chodźcie, zrobimy tą hipnozę, tylko muszę poszukać tą książkę. Zaraz, gdzieś tam, no właśnie, w moim pokoju była, ale Ale dobra, wiecie co? Poczekajcie, poczekajcie. Zaraz zobaczę, zaraz zobaczę. Powinnam gdzieś ją mieć tutaj, w tych szpargałach. No dobra, dziewczynki, słuchajcie. Y, mam książkę, patrzcie. Z niej powinnam dowiedzieć się, jak zrobić tą hipnozę. Spróbujmy tak, jak mówię w książce. Słuchajcie, musimy babcię wziąć w jakieś miejsce zamknięte, tak żeby nam nie uciekła, wśród roślin najlepiej. To wtedy będzie jakiś tam opad z tego. No i zadajemy pytania i oczywiście też trzeba jej patrzeć tak głęboko w oczy i wtedy złapią hipnoza.
Może tam na dole. Tam jest taki ogródek, o tam, patrz.
No, to dobry pomysł. To dawajcie, bierzemy babcię. No wiem właśnie, że tam jest ten ogródek. Myślę, że to jest dobry pomysł. No, super pomysł. Dobra, to tutaj ją zawołamy. Tam sobie wejdzie i tak zasłonimy. Dobra, to dawajcie. Idziemy po babcię w takim razie. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Gdzie ona jest, gdzie ona jest? Mamo, chodź, bo chciałybyśmy ci pokazać kwiatki, jakie mamy. Może te ci się spodobają. Idę. No, to chodź, chodź, chodź. Chodź, idziemy. Chodź, bo tutaj się na dół idzie, ale tu jest ciemno. Potrzebujemy światła. O, dobra. Zobacz, bo tutaj możesz iść. Patrz, mamy tam roślinki. Może one ci się spodobają, co?
Patrz, jakie ładne roślinki. Chodź, popatrz.
No właśnie, zobacz. Jak one urosły? Przecież je pogniotłam. Czyli coś pamiętasz? Chanel, wyjdź. Dobra, jest. Siedzisz tam. Siedzisz tam. Po- schowaj tą siekierę, co ty nam robisz? Zostaw, ej, czyli ona coś pamięta. Pamięta z nocy. Widzicie?
Mamo, co babcia robi? Nie, nasze roślinki.
No wiem właśnie, widzicie? O nie, jej twarz, patrzcie na jej twarz. Matko, co to się dzieje? Znowu normalna. O nie! No właśnie! Musimy jej zadać jak najwięcej pytań. Musimy się dowiedzieć, czy ona współpracuje z Krzykiem. No więc uwaga, robimy hipnozę. Uwaga, start! Patrzcie! Działa! Zobaczcie na to! Dobra, słuchajcie. Musimy zadać pytanie. Gdzie byłaś, jak nie było cię tak długo?
Babciu, możesz tu podejść?
O, patrzcie, działa. Podchodzi, słucha się. Dobra, gdzie byłaś, jak nie było cię tak długo? Powiedz nam. Uwaga. Co ona nam odpowie? Nic nie rozumiem. To w takim razie... W ciemnym? Okej. W, w ciemnym co? Co ona chce nam powiedzieć?
Miejscu! Ojej, te ciemne miejsce mi nic za bardzo nie mówi, a wam? W takim razie może kolejne pytanie. Czy widziałaś Krzyka?
A widziałaś tam Krzyka?
No właśnie. Widziałaś Krzyka? Tak. <gasps> Widziała Krzyka. Widziałyście to? Ona widziała Krzyka.
Ale co tak?
No Krzyka widziała. Oho, czyli w tym ciemnym miejscu jest gdzieś Krzyk. Tylko teraz co to jest te ciemne miejsce? Powiedz nam, czy rozmawiałaś z Krzykiem? Tak! Rozmawiała z Krzykiem. O, o, dobra, dobra. Musimy się dowiedzieć, czy ona ma coś z nim wspólnego. Czy jest jakoś powiązana. W ogóle gdzie jest dziadek? Może dowiemy się, gdzie jest dziadek, co? Ehm, czy współpracujesz z Krzykiem? Właśnie, tak, o czym?
O czym?
No właśnie, o czym?
Co się stało wtedy w sklepie, jak byłaś z Krzykiem?
Właśnie, to też jest bardzo dobre pytanie. O Gucci. <gasps> Gucci, dlaczego oni o tobie rozmawiali?
Jak to o mnie?
No, o tobie. Słuchajcie, musimy się dowiedzieć. Ym, słuchaj, a czy tam, gdzie byłaś, był z tobą dziadek?
A był ktoś z wami?
No właśnie, był. <gasps> Był dziadek? Był dziadek? O nie, co z dziadkiem się teraz dzieje? Czy on też tak dziwnie wygląda?
A gdzie był ostatnio Krzyk?
Gdzie jest ten dziadek?
Gdzie on jest?
No właśnie, gdzie jest dziadek i gdzie jest Krzyk? Czy znajdziemy ich razem? W grze. Co?
W jakiej grze?
Możliwe. Jakiej grze? Chyba ta hipnoza nie działa dobrze. O co chodzi? Jakiej grze? Zaraz, co ona mówi? Nie, nie, nie. Coś, coś, coś tutaj nie działa. Na bank to nie działa, mówię wam. Krzyka? Grze Krzyka? Jakiej grze Krzyka?
Co to znaczy?
Nie mam pojęcia, ale babcia opowiada dziwne rzeczy.
Krzyk ma grę?
Pewnie za niedługo wam powie.
A co jest w tej grze? Ale ona nie może mówić nieprawdy.
No właśnie, dziadek i Krzyk. Dziadek jest w jakiejś grze? Co? I dom. Co? Takiego rozwoju sprawy to ja się nie spodziewałam.
A jaka świadomość?
Wiadomość? Ja się boję dostać jakąś wiadomość. Możliwe. O, o, dziewczynki.
A jaką?
Chanel, ty lepiej nie pytaj, bo ja nie chcę nic dostać od żadnego Krzyka, żadnej już wiadomości. Babcia sama jakoś nie wiem, po jakiemu ona to mówi, że nic nie rozumiem z tego. Musimy jeszcze zadać jej dużo pytań, ale tak naprawdę nie możemy jej męczyć długo tą hipnozą, bo ona jest starsza. W tej informacji będzie napisane, gdzie jest dziadek.
Jeszcze jedno pytanie.
Jakie pytanie? Jakie Chanel? Jakie pytanie? Ale ty wpadasz dzisiaj na pytania, bo musimy kończyć tą hipnozę. Nie możemy tak. Pytajcie Krzyka.
Jak cię odmienić na normalną?
Aha.
No dobra.
No to się nie dowiedziałyśmy. Słuchajcie, trudno. Gdzie może być dziadek i gdzie może być krzyk? Jaka gra? <gasps> Wiadomość!
Ty coś wiesz. Co? Ja nic nie wiem. Ty coś wiesz. Wiesz. Domyślimy się z Louis. Nic nie wiem przecież.
Dziewczynki, pamiętajcie, że taki krzyk może chciał, żebyśmy my były skłócone. Nie kłóćcie się ze sobą.
Ty znowu jesteś demonem. Obgadujecie mnie?
Nie, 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 nie. Nikt cię nie obgaduje, nikt cię nie obgaduje.
Sama jesteś demonem.
Dziewczynki, przestańcie! Dostałyśmy wiadomość.
Tak, na pewno.
Chodźcie, idziemy to sprawdzić. Co tam jest za wiadomość? O nie! Babcia mówiła prawdę.